Podróż dzieci bez opieki wybranymi liniami lotniczymi. Usługa dla dziecka podróżującego bez opieki oferowana jest przez większość linii lotniczych. Oto jak wygląda ten serwis w najpopularniejszych liniach lotniczych. S A S. S A S oferuje asystę dla nieletnich, ale jest ona wstrzymana ze względu na pandemię. Koszt asysty na terenie Europy i loty do U S A wynosił przed pandemią siedemdziesiąt dolarów. Zasady. Dla dzieci w wieku od pięciu do jedenastu lat usługę dla dziecka podróżującego bez opieki można rezerwować było online na loty po Skandynawii i Europie. W przypadku dzieci w wieku od dwunastu do piętnastu lat oraz w przypadku lotów do innych części świata należało skontaktować się z obsługą klienta S A S.
Piszemy dla Ciebie. Ameryka po polsku kropka com.